Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz Przebięda. Witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, po raz kolejny nagrywamy materiał studyjny i będziemy kontynuować temat, który napoczęliśmy podczas poprzedniego nagrania. I dzisiaj chciałbym opowiedzieć o kolejnym elemencie mojego wędkarskiego ekwipunku, a tym elementem jest siatka wędkarska. Temat jest bardzo fajny, bo jest to model siatki, z którego korzystam od 2015 roku. Co więcej, jest to model, który uważam za najlepszy na rynku i nigdy wcześniej nie miałem okazji obszerniej opowiedzieć o nim na żadnym materiale filmowym. Dlatego dzisiaj opowiemy troszeczkę więcej o siatce Flagman Competition o długości 4 metry. Także zapraszam na nowy odcinek. Zanim przejdziemy jednak do samej siatki, jeszcze mała prośba do Was, do widzów, zwłaszcza tych nowych, którzy po raz pierwszy oglądają nasz materiał, o pozostawienia suba na tym kanale, tak żebyście byli na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Jeżeli należycie do tej grupy widzów, którzy oglądają nasze filmy, ale nie subskrybują kanału, to również proszę Was o suba, tak żeby nieco docenić naszą pracę. Każda subskrypcja motywuje nas do dalszej pracy. Oczywiście pozostawcie pod tym filmem również lajka. No i jeśli będziecie mieli jakieś pytania, no to pozostawcie je w sekcji komentarzy pode mną. Ja wszystkie pytania czytam i na każdy komentarz odpowiadam. A teraz wracamy do tematu siatki. Może zacznę od tego, że gdybyście się wybrali na zawody wędkarskie jako widzowie, bez względu na to, czy to będą zawody kołowe, okręgowe, komercyjne czy Grand Prix Polski, to stawiam, że siatką, którą będziecie mogli najczęściej zaobserwować u zawodników, jest model Flagman Competition. Jest to o tyle ciekawe, że po prostu używają jej normalni wędkarze czy wędkarze niekojarzeni z marką, więc już samo to świadczy o tym, że jest to bardzo dobry produkt, no oczywiście ze względu na swoje walory użytkowe. Model, z którego ja korzystam, jest to model 4-metrowy. Na ten moment w zasadzie już jest to, można powiedzieć, wymóg regulaminowy, a jeśli musicie używać siatek 3,5 metrowych, to nawet biorąc pod uwagę wygodę samych ryb, które przetrzymujemy po to, żeby je zważyć i wypuścić, to dobrze jest używać siatki 4-metrowej. Co więcej, siatka 4-metrowa daje nam też zdecydowanie większą możliwość dopasowania się do warunków brzegowych. Czy to łowiąc z wysokiego brzegu, wówczas możemy tą siatkę zawiesić wyżej, spuścić głębiej, udostępnić rybom więcej przestrzeni do po prostu bytowania w tej siatce na czas trwania wędkowania. Czy na przykład gdy łowimy na wodzie płytkiej i ta płytka strefa przybrzeżna jest dosyć długa, to również taka 4-metrowa siatka zapewnia większą wygodę rybom. Więc jeśli jesteście na etapie wymiany siatki lub dokupienia drugiej bądź trzeciej siatki, ponieważ łowicie na komercji, no to siatka 4-metrowa jest absolutnym minimum. Zaczniemy sobie teraz od górnej części siatki, od jego wlotu. Może zacznę od elementu, który montujemy do podpórki czy też do fajki. No jest to standardowy uchwyt.
Kątowy, można go ustawić pod dowolnym kątem, także nie jest to nic dziwnego. Natomiast fajne jest to, że firma Flagman udostępnia sam ten uchwyt jako akcesorium zamienne. W trakcie eksploatacji, intensywnej eksploatacji siatki może dojść do uszkodzenia tego elementu. No i fajnie, że w razie potrzeby bez specjalnego szukania możecie zakupić za kilkanaście złotych nowy element mocujący. Ten element mocujemy do aluminiowej obręczy i ta pierwsza część siatki pomiędzy pierwszą a drugą obręczą ma zupełnie inną budowę niż cała reszta. Przede wszystkim jest to część materiałowa, ale śliska, delikatnie podgumowana. Ona z jednej strony ma zabezpieczyć tą siatkę przed zabrudzeniami od śluzu ryb, od gliny, od zanęty, ale z drugiej strony też zabezpiecza przed potencjalnym wczepianiem się haczyka. Gdzieś tam przy wyczepianiu ryby, wkładaniu jej do wody. Tutaj ryzyko zaczepienia haczyka jest niewielkie, dzięki czemu później nie tracimy zbędnego czasu na zawodach, na wyczepianie tego haczyka czy zmianę przyponów. Teraz przejdźmy do kolejnego elementu siatki, mianowicie do poszycia, z którego wykonana jest jej pozostała część. Zacznę od tego, że wykonana jest ona z siatki ogumowanej, czyli mamy tutaj rdzeń płócienny i on oblany jest od zewnątrz gumą. No i średnia wielkość oczka to jest powiedzmy w okolicy 8 mm, czyli jest to troszeczkę większe oczko, ale nie bardzo duże. I taka budowa siatki powoduje, że oferuje nam ona bardzo dużo atutów. Po pierwsze, jeśli chodzi o ryby, mamy tutaj siatkę ogumowaną, więc jeśli te ryby przetrzymujemy w siatce, później wysypujemy je z tej siatki, to jest to bardzo delikatny materiał dla tych ryb, zdecydowanie bardziej delikatny niż siatka żyłkowa i po prostu te ryby w lepszej kondycji się przechowują, w lepszej kondycji je wypuszczamy. Następna bardzo ważna rzecz to to, że ta siatka bardzo szybko schnie i praktycznie nie wchłania żadnych nieprzyjemnych zapachów, ponieważ mamy tutaj duże oczko, ta siatka pokryta jest gumą, nie mamy tutaj możliwości wchłaniania się wody powiedzmy do wewnątrz tej nici. Również sam splot nie jest drobny i żeby wysuszyć tą siatkę, wystarczy ją wytrzepać, rozciągnąć, pozostawić powiedzmy na 20 minut, pół godziny, ona jest sucha i można ją pakować. Co więcej, nie grożą nam później w samochodzie żadne nieprzyjemne rybie zapachy, także jest to bardzo, bardzo duży atut tej siatki. Kolejny bardzo duży atut to jest jakby sama wytrzymałość materiału, przez to, że wewnątrz mamy nić i to wszystko jest pokryte gumą, więc siatka jest naprawdę bardzo odporna na przecięcia, bardzo dużo obciążenia. Bez problemu wyciągałem z tą siatką 50-60 kg ryb z wody. I na koniec chciałbym jeszcze dodać, że ta siatka jest bardzo odporna na potencjalne wczepianie się ryb promieniami płetwy w trakcie wypuszczania ich z siatki bądź przesypywania do ważenia. Oczka nie są za duże, w dodatku są podgumowane, więc te sytuacje zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. W odróżnieniu na przykład do siatek żyłkowych, gdzie jest to sytuacja nagminna i albo trzeba siatkę rozcinać, albo co gorsza próbować jakoś w sposób mniej delikatny wyczepiać te ryby. Ostatnim elementem, na który chciałbym zwrócić uwagę, są obręcze, na których rozpięta jest siatka. Tutaj bardzo ważne jest to, że mamy obręcz wewnętrzną. Na obręcz wewnętrzną mamy naciągniętą siatkę i na zewnątrz tej siatki mamy drugą obręcz, która jakby domyka tą siatkę wewnątrz, dzięki czemu ta siatka jest całkowicie odporna na różnego rodzaju uszkodzenia mechaniczne, kamienie, płyty betonowe, zwłaszcza przy wietrze, gdzie po prostu ta siatka szoruje nam na dnie. Tutaj mamy ją w 100% bezpieczną, więc nie grozi nam przetarcie tej siatki. Ale jeszcze ważniejsze jest to, że dzięki temu, że te obręcze są dosyć ciężkie, tą siatkę bardzo dobrze się rozpina, bardzo dobrze się ją wyrzuca, ona kapitalnie tonie, nie ma takiego problemu, że nie możemy tej siatki wyrzucić przed siebie, musimy do środka wkładać jakieś kamienie, a pomimo tego i tak jest problem, żeby ta siatka się zatopiła. To, że siatka bardzo łatwo się zatapia, to jest jedna rzecz, natomiast druga bardzo istotna sprawa to jest to, że ta siatka bardzo dobrze się rozciąga od ciężaru tych elementów metalowych. Nie potrzebujemy tutaj żadnego dodatkowego obciążenia, żeby ładnie rozpiąć sobie siatkę i ta siatka jest naprawdę bardzo mało podatna na różnego rodzaju dryfy. Ja przez 6 lat nie użyłem ani razu żadnego dodatkowego dociążenia do tej siatki i nigdy nie miałem problemu z tym, że ta siatka byłaby wynoszona przez falę, składana. Jeśli została już przesunięta przez bardzo mocny dryf, to nie w taki sposób, że ta siatka została w całości złożona na płasko i ryby nie miały tam za wiele przestrzeni do pływania, tylko w postaci napiętej była przesuwana zgodnie z pływem. Także jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Zapomniałem dodać jeszcze jednej rzeczy. Rzeczy, która będzie istotna zwłaszcza dla tych z Was, którzy będą używać tą siatkę do łowienia na komercji. Ona na drugiej obręczy od dołu ma przymocowane dwa specjalne uchwyty, które pomagają jakby w taki angielski sposób wywinąć obręcz siatki na zewnątrz, dzięki czemu z łatwością będziecie dużą ilość ryb mogli przesypywać do siatki do ważenia. Bardzo fajna rzecz, która zdecydowanie ułatwia i przyspiesza ważenie ryb na zawodach. Na sam koniec warto by dodać, że jest to siatka, której cena wynosi 330 zł, natomiast przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję. W tym momencie jest ona do kupienia w naszym sklepie za 290 zł. Ilość sztuk jest ograniczona, także kto pierwszy, ten lepszy. Natomiast biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, czyli kwestie funkcjonalne, cenę tej siatki, właściwości użytkowe, bezpieczeństwo dla ryb, to wydaje mi się, że jest to zdecydowany numer jeden na rynku, jeśli chodzi o siatki, nie tylko dla zawodników, ale również dla wszystkich tych użytkowników, którzy potrzebują dobrego, solidnego produktu, Takiego, który będzie się bardzo przyjemnie użytkowało, będzie on bezpieczny dla ryb, nie będzie on uciążliwy w kontekście suszenia i jakiegoś późniejszego nieprzyjemnego zapachu. Jeszcze raz gorąco polecam, siatka Flagman Competition o długości 4 metry. No i cóż, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Jeśli podoba Wam się ten film, no to nie wahajcie się pozostawić pod nim lajka. Jeśli macie pytania, zapraszam do sekcji komentarzy pode mnie. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no to najedźcie teraz na mały czerwony przycisk pode mną z napisem subskrybuj, a na pewno nie przegapicie żadnego naszego nowego filmu. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!